No, czasami trzeba pewnego przymusu, żeby, żeby zmienić na lepsze. Tu mam świetną odpowiedź, ona jest turbo niemarketingowa i średnia sprzedażowa. No, wśród takich największych partnerów mamy, mamy Ricoh, Ricoh Polska. Mamy z podobnego segmentu partnera, którym jest Toshiba, ale mogę powiedzieć, że DocuWare jest dla wszystkich.
Ponownie w studio Marek Tobolewski. Cześć.
Cześć i ponownie Marek u Marka. Cześć Marek.
<laughs> Tak, cześć. Porozmawiamy sobie, a w zasadzie rozwiniemy sam temat i DocuWare'a, i D M S-a, bo zrobiliśmy pierwszy odcinek, takie duże, duże wprowadzenie, jeśli chodzi o cyfryzację, o stan cyfryzacji w Polsce, czy też trochę za granicą. Popowiadałeś, jak, jak do tego, jak do tego unicestwienia papieru ludzie podchodzą i też widzieliśmy gdzieś po zasięgach, że e, chyba był to bardzo dobry odcinek, dlatego warto to kontynuować. I moje w ogóle pierwsze, pierwsze pytanie związane z, z D M S-em, bo to jest taka, co można to tak powiedzieć, taka cyfrowa szafa na dokumenty?
Można tak powiedzieć. Ale niekoniecznie to będzie prawda, a już na pewno nie będzie to cała prawda.
Mhm.
Więc żeby powiedzieć trochę bardziej precyzyjnie, no dać wyobrażenie to tak, to, no to jest miejsce, gdzie możemy przechowywać dokumenty. Różnego rodzaju dokumenty w cyfrowej postaci, wygodnie dostępne, bezpieczne, więc tak, to, to jest szafa, ale po pierwsze szafa pancerna, po drugie szafa szybka, po, po trzecie szafa, do której mamy wygodny dostęp.
Mhm.
I, i w tym sensie to, to jest, jak, jak już to jest szafa, to jest szafa taka na sterydach.
Mhm.
No ale przede wszystkim to, to nie jest szafa, tylko to jest organizm, w którym dzieją się procesy. A procesy, które mogą być automatyzowane, są dzisiaj w turbodynamicznej gospodarce często decydujące o tym, czy firma odniesie sukces, utrzyma się na rynku, zachowa przewagę konkurencyjną. I tego, ręczę ci, Marku, żadna szafa, nawet na sterydach, by sama z siebie nie zapewniła.
Okej, a to jeszcze się zastanawiam, bo tak jak właśnie mówimy o, o tym rozwoju, e, czy tempo zmian, jeśli chodzi o rozwój produktów typu D M S, ono jest też takie szybkie jak, no nie wiem, w przypadku, to, to tak mi się wydaje na, po, na przestrzeni kilku lat, w przypadku systemów E R P, czy jak mamy teraz już powszechnie wszędzie A I, który wszędzie wchodzi, to D M S-y też tak się szybko rozwijają?
Wiesz co, odpowiedź ci dam taką, jak w zasadzie na każde pytanie można odpowiedzieć. I tak, i nie. Bo z jednej strony to są dynamiczne zmiany, które po prostu przychodzą z zewnątrz i D M S na te zmiany, no to tak jak DocuWare, po prostu odpowiada, czy pozwala na odpowiednią odpowiedź przedsiębiorstwom. Czyli na przykład mamy dzisiaj elektroniczne faktury. W całej Europie będą wdrażane, my do tego jesteśmy przygotowani, ale z drugiej strony nie do końca wiemy, co to tak naprawdę dla firm będzie oznaczać i co to będzie oznaczało też dla nas jako, jako dostawcy rozwiązania, który już wcześniej miał te dokumenty papierowe w cyfrze.
Mhm.
Tak? Co, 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 to, co to tak do końca przyniesie, ale wiemy, że to jest narzędzie, które pozwala na planowanie, pozwala na myślenie, pozwala na likwidowanie różnych barier, które w tej chwili w organizacjach istnieją. No z drugiej strony, czy się zmienia, czy nie zmienia? No jest, to jest, zwłaszcza w przypadku DocuWare'a, można powiedzieć, firma i soft stabilny, od dawna obecny na rynku, od dawna zapewniający najwyższą jakość i standardy. I w tym to się jakby, jakby nie zmienia, ale oczywiście produkt ewoluuje. My dwa razy do roku wypuszczamy zupełnie nową wersję i jesteśmy o krok przed, przed tym, przed rynkiem i jesteśmy, nadążamy za tymi zmianami, które, które przychodzą z zewnątrz.
Mhm.
Więc sam, sam D M S jest z jednej strony gwarancją zgodności z przepisami, na przykład zmieniającymi się, ale z drugiej strony jest też tym wychylonym w przyszłość narzędziem wdrażania transformacji cyfrowej.
No to jeśli dobrze rozumiem, DocuWare jest przygotowany właśnie na rozwiązania, no na KSeF?
Tak, jesteśmy przygotowani. Oczywiście to jest rozwiązanie, które będzie w Polsce, ale ono się nie pojawia tutaj poza kontekstem innych rynków czy rynków z państw Unii Europejskiej, gdzie, do, gdzie już te zmiany weszły, gdzie DocuWare odpowiednie odpowiedniki czy w Hiszpanii, czy w Niemczech KSeF-u obsługuje i stamtąd no, mamy doświadczenia, mamy praktyczne doświadczenia, więc na KSeF jesteśmy przygotowani, będziemy, będziemy go tutaj od razu, jak, jak będą firmy zmuszone do tego, żeby w KSeF-ie działać.
<laughs> Dobre określenie.
No, czasami trzeba pewnego przymusu, żeby, żeby zmienić na lepsze i myślę i wierzę w to, że, że tak właśnie będzie w przypadku Polski, a DocuWare no, na pewno będzie tutaj pomocny dla, dla firm, które w tym będą pracowały.
To tu się zastanawiam, bo takich rozwiązań stricte D M S-owych chyba na rynku jest dosyć dużo, ale wy, tak jak zrobiłem sobie research, chyba jesteście jednym z największych tego typu rozwiązań.
Może z Polski tego nie widać, bo w Polsce nie, niespecjalnie się rozpychamy. Chcemy być w tej chwili dużo mocniej obecni, stąd poszukujemy tutaj partnerów. Przede wszystkim działamy w zasadzie w Polsce wyłącznie przez partnerów, ale no jeżeli chodzi o Europę, to jesteśmy absolutnie topowym rozwiązaniem, szczególnie w Niemczech, ale też na innych rynkach, na przykład w Hiszpanii czy, czy we Francji.
Mhm.
Również mocny jest DocuWare po drugiej stronie oceanu. I, i to mamy dwadzieścia tysięcy klientów. No to jest sporo, prawda?
Sporo.
Ponad połowa z nich to są, to są klienci chmurowi.
Więc to jest, można powiedzieć, tak jak taka anegdota jest o Bacie, jak on wysłał dwóch swoich handlowców, czyli ten czeski producent butów wysłał ich do Afryki, no i jeden tam pojechał i telegrafuje: panie Bata, tutaj nikt nie, w ogóle nie nosi butów, czego my tu szukamy? A drugi napisał: panie Bata, tu nikt nie nosi butów, cały rynek jest dla nas. I ja tak,
No tak, punkt widzenia leży, zależy od punktu siedzenia.
i ja tak właśnie patrzę na Polskę, że jest to po prostu duża, rozpoznawalna, stabilna organizacja, znana na całym świecie, która w Polsce no, jest niewystarczająco znana i to jest ten potencjał do, do zagospodarowania. I w tym sensie pytanie o konkurencję, czy jest dużo systemów, no my jesteśmy dość nietypowi, bo tutaj nie jesteśmy e, za bardzo znani, e, a, a stoi za nami wieloletnie doświadczenie z wielu różnych rynków.
Mhm. No tak, tak jak w pierwszym odcinku rozmawialiśmy, prawie trzydzieści lat doświadczenia i wiesz, wydaje mi się, że właśnie waszą przewagą jest to, że macie doświadczenie z innych rynków. Mogę się mylić, ale większość rozwiązań D M S-owych w naszym kraju, no to albo jest od dostawcy jakiegoś systemu E R P-owego, więc to mają doświadczenie, ale gdzieś tam lokalne, no a wy macie te dobre praktyki zagraniczne. I tutaj zastanawiam się, jakbyś mi powiedział właśnie, co jest taką waszą największą zaletą, jeżeli byśmy mieli porównać was do, do po prostu do konkurencji.
No po pierwsze pytanie, o jaką konkurencję pytasz, bo tu możemy czy tak naprawdę mierzyć z bardzo różnymi narzędziami, a nie chcemy się z nimi mierzyć, bo, bo my nie jesteśmy narzędziem O C R. Mamy O C R świetny, żeby nie powiedzieć wybitny, ale nie jesteśmy softem do O C R-u. Mamy wyśmienite workflowy. E R P często też mają workflowy, natomiast z nimi różnie to bywa w praktyce.
No dokładnie.
U nas te workflowy są wygodne, tak? Wygod- i są, no, można je po prostu z nimi pracować e, no code i, i to jest szybsze i tańsze niż w przypadku e, rozbudowy e, E R P-ów. Mamy mm, cały kilkaset różnych narzędzi jest natywnie zintegrowanych e, z DocuWare'em, w związku z czym no, można powiedzieć, że ten proces transformacji w firmach może się bynajmniej nie, nie kończyć, tylko być jakimś krokiem i wciąż pozostaje przestrzeń na to, żeby udoskonalać, optymalizować, wprowadzać na kolejne działy, ekspansję wewnątrz, wewnątrz firmy tego narzędzia prowadzić. Więc jak pytasz, z kim się mierzymy i w czym jesteśmy lepsi, to myślę, że Wyróżnikiem DocuWare'a jest fakt, że my w większości przypadków sprzedajemy przez partnerów, a w stu procentach przypadków mamy fokus na potrzebach klienta.
Mhm.
I my nie przychodzimy z gotowym rozwiązaniem, które wstawiamy, bo mamy takie pudełko i przytnij sobie, drogi kliencie, do tego swoje potrzeby, tylko bazując na informacjach, które dostaniemy, a czasami odgrzebiemy z takiej, takiej diagnozy klienta, jesteśmy w stanie dopasować rozwiązanie, dobrać zestaw narzędzi, skonfigurować to, bazując na bardzo często wiedzy partnerów, którzy są do, doświadczonymi wdrożeniowcami również naszego softu.
Zastanawiam się, czy wy macie jakieś troszeczkę inne podejście do hmm, takiej jakby analizy, jeśli chodzi o DocuWare'a i D M S-a, no bo wiesz, tak jak wspomnieliśmy, macie to doświadczenie zagraniczne. Jesteś w stanie trochę opowiedzieć nam, jak podchodzicie do analizy właśnie potrzeb klientów?
Głównie to, to doświadczenie, które tutaj w Polsce możemy przenosić, to jest doświadczenie z rynków europejskich. I to jest bardzo ciekawe, że te rynki z jednej strony jest jednolity rynek, ale z drugiej strony na, na różnym etapie rozwoju są poszczególne legislacje i na różnym etapie nasycenia konkurencyjnego są rynki D M S.
Mhm.
W Polsce to, co, to, co jest pe-, pewną charakterystyką, jest fakt, że D M S-y, no nie każda firma ma D M S. Nawet bym powiedział, że większość nie ma.
Mhm.
Pytanie jest o, o to, na ile te D M S-y będą potrzebne. Bardzo często tutaj wchodzimy jako narzędzie, które uzupełnia procesy, których brakuje w E R P A, bo szybciej, taniej i wygodniej można je zrobić w, w DocuWare'ze. Natomiast na rynkach zagranicznych, europejskich, tak jak niemieckim, francuskim, hiszpańskim, włoskim czy, czy, czy U K u, wyzwania są inne.
Mhm.
I bardzo często one dotyczą kwestii prawnych, kwestii na przykład danych, ochrony danych osobowych, które akurat tutaj mamy RODO, czy, czy, czy może tu jeszcze największa różnica to by była między Stanami a, a Europą.
Mhm.
Więc te doświadczenia są różne, one pozwalają na elastyczne podejście i jakby wzajemną inspirację płynącą z różnych rynków, ale nie powiedziałbym, że są tak przekładalne jeden, jeden do jednego. To, co jest ważne i co my w Polsce możemy przełożyć, to jest fakt, w Polsce jest, jest pewna obawa przed tym, czy to rozwiązanie, które mi, szanowny dostawco, zapewniasz, czy ono w ogóle przetrwa dziś, jutro, albo czy, czy za rok będę miał do kogo je u kogo je rozwijać, tak? Bo mamy dużo takich systemów, które przestały być rozwijane.
Mhm.
No a tu ta historia i skala organizacji, która za, za DocuWare'em stoi, no jest ewidentnie takim transferem z zewnątrz, który nas tutaj na lokalnym rynku wspiera.
No to właśnie też zastanawiam się, czy, no bo kiedyś było tak, że firmy bały się rozwiązań stricte, które wywodzą się właśnie z zagranicy. Wybieraliśmy lokalne, no bo u nas często dynamicznie się po prostu zmieniają te przepisy, tak? Mówię tutaj właśnie w kontekście jakichś takich przepisów prawnych, finansowych i mam wrażenie, że kilka, kilka lat temu był problem z takim zaufaniem do dostawcy zagranicznego, z obawy, że nie nadąży nad rozwijaniem no, produktu pod wymagania prawne i te finansowe, tak? Zakładam, że u was tego problemu nie ma, bo sugeruje to chociażby to, że, że no trzydzieści lat na rynku, jesteście w Polsce, tak jak wspomniałeś, dwa razy do roku macie jakieś aktualizacje, więc jesteście przede wszystkim gotowi na ten KSeF, to, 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 to raczej wy robicie to wszystko jak należy.
Bardzo się cieszę, Marku, że tak zakładasz, ale żeby tu całkiem transparentnie, bo my w DocuWare'ze jesteśmy transparentni. My robimy to, co mówimy i mówimy, co robimy. No to muszę powiedzieć, że jest to pewne wyzwanie. Kiedyś rozmawiałem z jednym partnerem jednego z E R P-ów na temat ewentualnej współpracy, a on mówi, a, a gdzie tworzycie wasz soft? Ja mówię, no firma jest rodem z Niemiec. Ja nigdy z żadnym Niemcem współpracować nie będę. Więc zdarzają się i takie, takie obawy. I myślę, że one są uzasadnione w takim ujęciu, jakie ty podałeś. Kwestia nadążania za, kwestia lokalizacji w ogóle tego, tego rozwiązania. I tu muszę powiedzieć, co, co jest absolutnie szczerą odpowiedzią. My w Polsce tylko dajemy platformę.
Mhm.
Ta platforma jest wdrażana przez partnerów wyspecjalizowanych w różnych obszarach, w zarządzaniu jakością, w H R-ze, w obiegu faktur. I to organizacje, nasi partnerzy mają procesy, które lokalizują samo narzędzie. Więc fakt, że narzędzie daje stabilność i, i daje takie zewnętrzne wsparcie dla trwałości, to można powiedzieć właśnie to jest ten fundament, ale domy wdrożeń budują nasi partnerzy. Polscy partnerzy, którzy działają tutaj, dostosowują system do wymagań, polskich wymagań prawnych, do wymagań fiskalnych, do, do technologii u klienta, więc dajemy, można powiedzieć, wędkę, a nie rybę, a rybkę czy, czy ten, ten, ten profit dla, dla klienta zapewnia kompetencja naszych partnerów.
Mhm. A możesz powiedzieć, jacy to partnerzy są w Polsce aktualnie?
Mogę. Myślę, że partnerzy nawet się ucieszą.
Bo są to duże organizacje i w nich można powiedzieć po prostu pewną linię biznesową stanowi DocuWare, o czym nie, nie wszyscy wiedzą, również klien-, potencjalni klienci, więc też potencjalni klienci się dowiedzą. No, wśród takich największych partnerów mamy, mamy Ricoh, Ricoh Polska. Mamy z podobnego segmentu partnera, którym jest Toshiba. Mamy partnera, który również wywodzi się z urządzeń biurowych, to jest firma Sietom z Gdańska. Mamy partnera, który jest takim specyficznym partnerem, bo głównie w archiwach cyfrowych się specjalizuje, to jest Libris Systems. To jest akurat nie taka, nie taka skala jak tych trzech pierwszych, których wymieniłem. Jest również tutaj lokalnie Komputronik Business, czyli mamy, mamy też partnera w Poznaniu. Mamy partnera, który wyspecjalizowany jest, chociaż nie tylko, w obsłudze procesów H R-owych, mhm. czyli autor e-teczki bazującej na, na DocuWare'ze i to jest firma Docway. I mamy jeszcze jednego partnera, który z kolei specjalizuje się, ma swój własny soft dla logistyki i to jest Interlan też z Poznania. To, co widać jakby po, po tym portfolio.
Po skali tych partnerów. <laughs> No.
Skala to jest jedno, natomiast ja myślę, że i to z takiego partnerskiego też punktu widzenia, to jest bardzo fajnie, że to są różni partnerzy.
Mhm.
To są różne organizacje o różnych specjalnościach, więc można powiedzieć, że my budujemy taki ekosystem partnerski i mm, rozwijamy się no, poprzez partnerów, bo, bo partnerzy prowadzą sprzedaż, prowadzą wdrożenia, no, prowadzą obsługę projektów DocuWare'owych w Polsce. My tego dyrektowo w ogóle nie robimy tutaj, no ale ci partnerzy są różni.
Mhm.
Mają różne profile, mają różnych klientów w swoim portfolio, mają różną specjalizację i, i też różne kompetencje, jeżeli chodzi o, o wdrożenia, więc możemy tutaj wykorzystywać efekt synergii pomiędzy tak zróżnicowaną grupą. No i nie ukrywam, że chcielibyśmy, żeby, żeby ta grupa była jeszcze, jeszcze szersza, między innymi tutaj, żebyśmy mieli takich partnerów, którzy specjalizują się w E R P-ach i często w tych E R P-ach coś chcieliby wdrożyć, co jest czasochłonne, a w DocuWare'ze można by to zrobić szybciej i wygodniej.
Mhm. No tak, wiesz, mamy teraz takie czasy, że no raczej każdy dostawca jakiegoś rozwiązania, jeżeli nie ma jakiejś funkcjonalności, czy nie ma możliwości technologicznej czegoś dostarczyć klientowi, to wydaje mi się, że wszyscy szukają po prostu właśnie takiej synergii na zewnątrz z innym rozwiązaniem. I, i, i pewnie u was będzie tak samo.
Wiesz co, to jest bardzo ciekawa w ogóle rzecz i w tej chwili pokazał się taki raport Alokai. To akurat branża inna, bo chodzi tam o e-commerce i jakby poziom przecież topowa na, na, na świecie, topowe narzędzie Salesforce Commerce Cloud i badanie satysfakcji ich klientów, oni ogólnie są, mają ten system i, i używają go i są z niego zadowoleni. Natomiast sześćdziesiąt procent z tych klientów rozważa zmianę.
Mhm.
Dlaczego? No bo mamy podejście elastyczne. Szukamy jakby tych klocków, którymi możemy uzupełnić, albo, albo przestał nam odpowiadać U X-o, U X-owo pracownikom przestało narzędzie odpowiadać. Więc to jest rzeczywiście przestrzeń do dynamicznej zmiany, a jednocześnie nie takiej zmiany, która będzie rewolucją, wszystko zaoramy i budujemy od nowa, tylko zmiany, która punktowo potrafi uzupełnić jakieś deficyty, bariery rozwojowe, czy zaadresować konkretny problem w organizacji.
Mhm. No to teraz zastanawiam się, podpowiedziałeś mi jedną rzecz i jak w ogóle to u was wygląda U X-owo, bo no na rynku jest wiele rozwiązań, no niestety tutaj będę się dalej opierał, jeśli chodzi o E R P, które w dalszym ciągu mają problem, jeśli chodzi o U X-a. No po prostu no wyglądają niektórzy dalej jak Excel, tak? Widać tą zmianę, że chcą iść w kierunku, żeby to się zmieniło, inwestują w to, systemy się zmieniają. A jak jest w przypadku z DocuWare'em? No bo tak jak wspomnieliśmy, większość klientów macie chmurowych, więc zakładam, że i te rozwiązanie też jest, jeśli chodzi o U X, o wygląd bardziej nowoczesne niż pewnie nie jeden system D M S-owy na rynku. <laughs>
Bardzo, Marku, jesteś uprzejmy, życzliwy dla swoich gości i zakładasz bardzo pozytywne rzeczy. Ja powiem tak, owszem, U X-owo jesteśmy znacznie bardziej do przodu niż byliśmy parę lat temu, ale jest to też proces ciągłej, ciągłej zmiany, ciągłego udoskonalania i będziemy rozwijać. Nie mogę powiedzieć, kiedy będzie nowy interfejs, ale jest, jest w trakcie. No i są też takie... Mm, Niektórzy z partnerów robią swoje, swoje interfejsy na, na, na lokalnych rynkach, więc można powiedzieć, że, że jesteśmy, czy pozwalamy na dostosowanie interfejsu do konkretnej grupy użytkowników, a ponieważ jesteśmy rozwiązaniem na kilkudziesięciu rynkach różnych obecnych, to też nawet kwestie jakichś różnic kulturowych czy, czy pewnej dojrzałości cyfrowej pracowników, no niestety brać pod uwagę musimy i powiem, powiem tak, że jest tutaj pod tym względem to jest taka, e, taka solidna stabilność, a mm, no nie jest to Excel, ale, ale też będziemy, no myślę, że zapraszam po prostu do, do nasłuchu, kiedy pojawi się nowa odsłona interfejsu.
Mhm. Oczywiście, to, to, to będziemy czekać i moje chyba takie ostatnie pytanie, bo troszeczkę to poruszyliśmy w pierwszym odcinku, ale nie, nie mieliśmy okazji rozwinąć, czyli dla jakich, jakich branż faktycznie wy jesteście? Czy są takie branże, gdzie DocuWare nie będzie pasował, ale wiesz, nie w sensie DocuWare jako produkt, tylko po prostu rozwiązanie D M S-owe.
I tu mam świetną odpowiedź, ona jest turbo niemarketingowa i średnia sprzedażowa, <laughs> ale mogę powiedzieć, że DocuWare jest dla wszystkich. Jeżeli pytasz o branżę i takich jakby mamy klientów, dlaczego? No bo w każdej branży są dokumenty i przede wszystkim są dane, na których, na których się pracuje. Więc z naszej perspektywy to nie ma znaczenia, czy mamy do czynienia z produkcją, z usługami, z segmentem publicznym, chociaż tu są jakby inne względy, czy mamy do czynienia z e-commerce'em, czy ze sprzedażą, bo jesteśmy jakby nasze portfolio klientów pokazuje, że najwięcej klientów mamy z, dział, z firm produkcyjnych. Natomiast najczęściej tam jesteśmy obecni jednak w procesach, i to jest istotne, w jakich my jesteśmy departamentach. Jesteśmy przede wszystkim w księgowości, jesteśmy przede wszystkim w H R-ach, jesteśmy przede wszystkim w tych kwestiach takich, powiedziałbym, archiwum czy sekretariatu, czy kancelarii.
Mhm.
Natomiast równie dobrze klientem może być kancelaria prawna, która pracuje z umowami.
Mhm.
Równie dobrze może być to dział prawny, który będzie u producenta maszyn budowlanych jako użytkownik, taki, powiedziałbym, punktowy DocuWare'a. Więc dla branż jesteśmy no wszystkich.
Okej.
Natomiast no, mamy pewne, pewne, powiedziałbym, dominanty, jeżeli chodzi o działy w ramach poszczególnych firm.
Wspomniałeś też jeszcze taką jedną kwestię, którą właśnie teraz sobie no jakoś mi się zaszczepiła w głowie, że chcielibyście na rynku polskim współpracować z coraz większą liczbą na przykład dostawców E R P-owych. A zastanawiam się, czy jesteś w stanie nam powiedzieć, jak to obecnie wygląda za granicą, na przykład w takich Niemczech?
Jak wygląda integracja z E R P-ami? Czy
Znaczy właśnie, czy macie dużo takich współprac, tak? Czy faktycznie w te, ci dostawcy, dostawci, czy ci dostawcy E R P-owi faktycznie się do was odzywają w kontekście takiej współpracy? Bo tak jak powiedzieliśmy, no mamy czasy, że jeżeli czegoś E R P nie może dostarczyć, to próbują szukać tej synergii gdzieś tam na zewnątrz z innymi, z innymi rozwiązaniami.
No tak, najlepszym dowodem jest tutaj fakt, że mamy po prostu wiele gotowych integracji z takimi najważniejszymi systemami na poszczególnych rynkach. U nas trochę nie ma tej skali w tej chwili tutaj w Polsce, żebyśmy mieli gotowe, gotowe integracje, więc jest to kwestią partnerów, którzy mogą takie integracje zrobić, ale na rynku niemieckim czy, czy hiszpańskim jak najbardziej z tymi E R P-ami współpraca jest w zakresie uzupełniania ich funkcjonalności realizowana ku no też takiemu, takiej wspólnej, wspólnemu dostarczania, wspólnego dostarczania wartości klientowi.
Okej, Marku, to Ci bardzo dziękuję za kolejny odcinek i mam nadzieję do usłyszenia w przyszłości.
Dziękuję pięknie. Mam nadzieję, że nie tylko do usłyszenia, ale również zobaczenia, bo być może będziemy wtedy mogli zobaczyć nową odsłonę DocuWare'a.
Zapraszamy. <laughs> Dzięki.
Dzięki wielkie.